Dzień dobry, dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj w serii Bóg Ojciec i faktycznie trochę nam przepadł ten odcinek z serii D N A, gdzie miałam mówić o tym, czym jest łaska, czym nie jest i co to znaczy właśnie wypadać z łaski, ale to po prostu będzie w najbliższy czwartek. Natomiast na dzisiaj Bóg mi pokazuje jeden werset, który myślę, że jest nam potrzebny, żeby właściwie ukierunkować nasz sposób patrzenia, żeby jakby patrzeć we właściwym kierunku. I ten werset jest z Księgi Jeremiasza, rozdział trzydziesty pierwszy. Jest to, słuchajcie, werset trzeci. Bóg w ogóle na różne możliwe sposoby dzisiaj mi pokazywał ten werset, więc wierzę, że on jest na dzisiaj. Czytamy tak. No tutaj jakby pomijając ten wstępik, ale chodzi mi o, o ten fragment. Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego też podtrzymywałem dla Ciebie łaskawość. Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego też podtrzymywałem dla Ciebie łaskawość. Tutaj jest jeszcze w przypisie inne możliwe tłumaczenie, ale chcę zostać na razie na tym tłumaczeniu, bo to jedno zdanie bardzo fajnie porządkuje nam, jak powinniśmy patrzeć w ogóle na nasze życie duchowe, na naszą relację z Bogiem i w związku też, w związku z tym też na łaskawość Boga, której my doświadczamy w życiu. Zobaczcie, Bóg mówi: ukochałem Cię. To ja Ciebie ukochałem. To ja pierwszy. I to się może wydawać oczywiste w kontekście stworzenia świata i Boże, jakby w kontekście w ogóle całego Bożego zamysłu, że Bóg był pierwszy i stworzył człowieka. No to jest dla nas oczywiste, tak, że Bóg właśnie był pierwszy, stworzył tam sobie, wiecie, oddzielił wody, lądy, bla, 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 stworzył człowieka, bo go kochał. No to jest dla nas jakiś basic, który myślę, że każdy z nas dobrze zna. Ale w kontekście łaskawości, czy masz świadomość, że to, co się dzieje w twoim życiu, wszelkie to dobro, które się dzieje, wynika nie z twojego działania, nie z twojej postawy, ale z tego, jaki jest Bóg i że On ciebie kocha, że to On ciebie wybrał, że to On jest Bogiem? Trochę sobie już mówiliśmy o tym w poprzednich odcinkach, że łaskawość jest naturą Boga i ona jest jakby po prostu sama w sobie, ona po prostu istnieje, ona jest i, i działa. Niezależnie od naszych uczynków ona działa. I tym bardziej Bóg chce objawiać swoją łaskawość właśnie tam, gdzie w naszej ludzkiej sprawiedliwości nie ma na to miejsca. Ale właśnie Boża sprawiedliwość polega na tym, że choćby naprawdę człowiek był totalnie upadły, to jeśli tylko zawoła do Boga, To On w tym miejscu tego ogromnego upadku objawia swoją łaskawość. Właśnie dlatego, że Bóg mówi do nas: ukochałem Cię. To ja Ciebie ukochałem, to ja Ciebie stworzyłem, to ja mam plan na Twoje życie. I widzę Cię oczami prawdy. I naprawdę, słuchajcie, mam takie doświadczenie, gdzie właśnie byłam na samym dnie mojego życia. To było właśnie e, sierpień dwa tysiące osiemnasty, czyli niedługo będzie równe dwa lata, kiedy byłam w tym miejscu. To było tak obrzydliwe miejsce, że ja sama na siebie nie mogłam patrzeć. I osoby, którym powiedziałam szczerze, jak wtedy było, osoby, które mnie jakby widziały mnie w pełni w tym miejscu, one również były tym zniesmaczone, że można naprawdę być w takim stanie. Ale Bóg, ale Bóg Wszechmogący to była jedyna osoba, która nie, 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 nie czuła obrzydzenia do tego. Bo Bóg właśnie w tym beznadziejnym miejscu mówił mi: ukochałem Cię. Ukochałem Cię odwieczną miłością. I szłam co tydzień do spowiedzi, szłam co trzy dni, co dwa dni do spowiedzi, a Bóg mówi: kocham Cię. I to jest ciekawe, powiem Wam tak szczerze, że w ogóle w tamtym czasie nie chodziłam do jednego księdza, tylko chodziłam do różnych spowiedników. I za każdym razem wyznawałam obrzydliwe grzechy, a Bóg mówił: kocham Cię, kocham Cię. Mam dla Ciebie plan. Jesteś moim ukochanym dzieckiem. Kocham Cię. I to, co tu czytamy, ukochałem Cię odwieczną miłością, to są słowa na dzisiaj dla Ciebie. Bóg mówi je prosto do Twojego serca. Ukochałem Cię odwieczną miłością. I właśnie dlatego też podtrzymywałem dla Ciebie łaskawość. I to jest doświadczenie mojego nawrócenia, że e, wszelka łaska, czyli wszystko, co mam, łącznie z tym, że żyję, bo nie chciałam żyć, łącznie to właśnie ten fakt, że żyję, łącznie z tym, to jest wszystko łaska. I nie jest to zasługa mojego działania. Nie ma w tym po prostu nic to wspólnego ze mną, z moją osobą, ale ma to wspólnego z Bożą naturą. Jakby jest to wynik po prostu Bożej natury, że On nas kocha i jest Bogiem łaskawym. I Bóg dzisiaj mówi dokładnie te same słowa do ciebie. Ukochałem cię miłością odwieczną i dlatego podtrzymywałem dla ciebie łaskawość. Jestem dla ciebie łaskawy i będę objawiał moją łaskawość w twoim życiu każdego dnia, do końca życia. I być może, tak jak mówiłam, być może dzisiaj tego nie widzisz, ale kochani, naprawdę nadchodzą dla nas chrześcijan, nadchodzą bardzo dobre czasy. E, naprawdę ja wierzę w to, że wchodzimy w taki etap, gdzie Boża chwała będzie się bardzo konkretnie objawiać w taki sposób, w jaki my jeszcze się tego nie spodziewamy. I to będzie moment, kiedy będziesz widział Bożą łaskawość. Będziesz widział ogrom Bożej łaski. I to, co chcę dzisiaj szczególnie podkreślić, to właśnie ten kierunek, że to od Boga wszystko się zaczyna. I dobre zrozumienie tego tematu zabiera w ogóle w tym momencie jakieś myślenie, że ja muszę coś zrobić, że ja muszę, nie wiem, wiecie, muszę się godzinami modlić, żeby coś u Boga wyprosić, że ja muszę uciekać się do wstawiennictwa innych osób, czy to zmarłych w postaci świętych, czy muszę się uciekać do wstawiennictwa najbardziej rozpoznawalnego charyzmatyka, żeby objawiła się Boża łaskawość. To wszystko odchodzi, kiedy zrozumiesz, że Bóg cię kocha i jest dla ciebie łaskawy. I naprawdę nie musisz biegać po różnych konferencjach, nie musisz obmadlać wszystkich po prostu świętych jeden za drugim, nie musisz kończyć jednej nowenny pompejańskiej i zaczynać drugiej, nie musisz tego wszystkiego robić, bo Bóg już ciebie ukochał i już jest dla ciebie łaskawy. I kiedy to zrozumiesz, to zaczniesz się na, otwierać na tą prawdę, e, zaczniesz w nią wchodzić i to się będzie objawiało. No bo e, właśnie, tak jak w to uwierzymy, tak będzie nam się działo. Więc uwierz w to. Naprawdę dzisiaj jest ten moment. Uwierz w to, że Bóg cię kocha i dlatego jest łaskawy w twoim życiu, będzie objawiał ogromną łaskawość, że ty sam będziesz zaskoczony. Ja wierzę, że tak będzie. Sama im bardziej wchodzę w ten temat, tym bardziej to widzę. No naprawdę, powiem wam, po prostu Bóg mnie totalnie zaskakuje, ale dokładnie tam, gdzie ja odpuszczam i dokładnie tam, gdzie nie chcę jakby po swojemu działać, tylko po prostu mówię, Boże, Tobie to zostawiam i chill, w ogóle o tym nie, nie myślę, po prostu jestem tu i teraz, nie, nie zadręczam się jakimiś kwestiami, to naprawdę Bóg tak działa i tak wszystko porządkuje, że ja sama bym na to nie wpadła. I, i to jest właśnie przejaw Bożej łaski. I słuchajcie, jeszcze nasuwa mi się tutaj właśnie taka kwestia, bo czasem jakby spotykam się z takimi wypowiedziami i ja sama też tak miałam, że właśnie tak mówiłam, Boże, czy Ty zawsze musisz mnie tak docisnąć, żeby coś się wydarzyło? Czy naprawdę musimy zawsze dojść do jakiejś takiej granicy, po prostu mojej wytrzymałości i wtedy coś się wydarzy? I słuchajcie, Bóg mi dał zrozumieć, a bo właśnie, bo jakby wydźwięk był taki, że jakby nie rozumiałam, dlaczego Bóg nie może zadziałać wcześniej. Że, wiecie, jakby miałam taką trochę, no nawet może trochę pretensję do Boga, nie? Boże, dlaczego Ty nie zadziałałeś wcześniej? Tylko musiałeś mnie tak docisnąć, no i teraz dopiero łaskawie zadziałałeś. I słuchajcie, Bóg mi dał zrozumieć, Że to nie jest kwestia, że On chce nas docisnąć, tylko to jest kwestia, że my na pewnych etapach naszego życia i naszej wiary jesteśmy tak bardzo zamknięci na działanie Boga i tak bardzo zdani na własne działanie, że nawet nie otwieramy się na Bożą łaskę. I właśnie te momenty, kiedy naprawdę w życiu po prostu już ledwo ciągniemy, już po prostu zaczynamy odpuszczać, naprawdę zaczynamy odpuszczać i stwierdzamy, że jest nam wszystko jedno, to właśnie wtedy Bóg nareszcie ma przestrzeń, żeby zadziałać. Więc <laughs> to mi też tak pozwoliło fajnie zmienić właśnie postrzeganie tej kwestii. Że to nie jest tak, że Bóg chciał mnie gdzieś na siłę docisnąć i ja wtedy po prostu, wiecie, nareszcie jakby gdzieś, jak przeszłam to dociśnięcie, przeszłam tą lekcję, to nareszcie zasłużyłam na Bożą łaskę. Nie, to jest w ogóle, to nie jest w ogóle ten kierunek. Być może otworzysz, jeśli otworzysz się wcześniej, jeśli naprawdę otworzysz się wcześniej na Bożą łaskę, to zobaczysz ją wcześniej i nie będziesz dochodził do tak krytycznych momentów swojej wiary, gdzie będziesz na przykład już ledwo ciągnął po prostu w swoim życiu, tak? Mam nadzieję, że udało mi się to w miarę jasno przekazać. No naprawdę, słuchajcie, Boża miłość jest niepojęta, jest przeogromna i Bóg jest totalnie, totalnie łaskawy i modlę się dzisiaj za Was i błogosławię Wam. Niech e, Wasze serce otwiera się na tą łaskę. Naprawdę modlę się teraz, żebyś nie musiał dochodzić do takiej granicy w swoim życiu, ale e, modlę się właśnie, żebyś już wcześniej e, dostał właśnie tą zdolność od Ducha Świętego, otworzenia się na Bożą łaskę. Żebyś właśnie w tym miejscu, gdzie teraz jesteś, po prostu się otworzył na Bożą łaskę. Z taką ufnością, że Bóg naprawdę Cię kocha i że chce dla Ciebie czynić samo dobro w Twoim życiu. I niech ta łaska faktycznie się objawia. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Widzimy się w czwartek. Do zobaczenia.